Dzisiaj jesteśmy prawie w niebie, czyli w najwyżej położonym skybarze w naszym mieście Hua Hin. Za nami właśnie powoli zasypia miasto, a my mamy dwie okazje do specjalnego świętowania. Po pierwsze, właśnie dzisiaj mija 365 dni od naszego przyjazdu do Hua Hin, więc to jest pierwsza okazja do świętowania, a druga okazja?
A druga okazja to taka, że po raz 50. gościmy na waszych ekranach. To jest 50. film opublikowany na naszym kanale, od kiedy przyjechaliśmy do Hua Hin. I chcemy serdecznie podziękować wszystkim naszym widzom, szczególnie tym, którzy zostawiają nam przemiłe komentarze pod naszymi filmami, którzy nas regularnie oglądają. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami.
A więc wypijmy za to, wypijmy za naszych widzów i wypijmy za nasz kolejny rok w Hua Hin. A teraz zapraszamy Was na krótkie podsumowanie naszego rocznego pobytu w Hua Hin. A więc nasze roczne podsumowanie. Na początek może dwie takie ważne uwagi. Mianowicie to, o czym Wam opowiemy, dotyczy naszych własnych odczuć. To są czasami być może subiektywne oceny. No, ale tak jak powiedziałem, mieszkamy w tym miejscu i chcemy opowiedzieć Wam o naszych odczuciach dotyczących dokładnie tego miejsca Hua Hin. Być może w innych rejonach Tajlandii, w innych miejscach jest inaczej. My opowiemy Wam o tym, co tutaj jest. No i <laughs> jeszcze jedna sprawa. Wiem, że nie lubicie oglądać gadających głów, w związku z czym my będziemy Wam opowiadali o naszym minionym roku, a Wy obejrzyjcie sobie najlepsze ujęcia z drona, z lotu ptaka Hua Hin i okolic.
Jesteśmy tutaj przede wszystkim ze względu na klimat. Szukaliśmy takiego miejsca do zamieszkania, gdzie nie będzie zimy. Ale nie, że tam będzie jakaś łagodna zima. Nie, po prostu nie będzie zimy. No i znaleźliśmy takie miejsce. W Hua Hin jest wieczne lato. Tutaj temperatura chyba nigdy przez ten rok nie spadła poniżej 25 stopni. No więc to jest to, o co nam chodziło. Poza tym Hua Hin ma taki bardzo specyficzny mikroklimat. Tutaj pora deszczowa jest wyjątkowo mało uciążliwa. Pada tu o wiele mniej niż w pozostałych rejonach Tajlandii, no i to też nam bardzo odpowiada.
A mówiąc o podsumowaniu i o roku, mamy jeszcze jeden powód do świętowania. Wiadomo, Polacy lubią rocznicę, więc <laughs> dzisiaj właśnie mija rocznica ostatniego mojego ubrania skarpet na nogi. Ostatni raz miałem na sobie skarpetki i koszulę z długim rękawem, jak przylecieliśmy tutaj na Phuket Sandbox. No troszkę więcej niż rok, no ale powiedzmy ogólnie, że rok temu rozstałem się ze skarpetami i rozstałem się z koszulami z długim rękawem. Myślę, że to też jest fajny powód do świętowania, a poza tym pokazuję Wam, jak tutaj można żyć, jaki tutaj jest klimat. No i następna sprawa, związana oczywiście z klimatem, to jest to, że możemy sobie codziennie chodzić na długie poranne spacery po plaży. Chodzimy około 7 kilometrów codziennie, chodzimy boso i te właśnie spacery po plaży, to, że możemy codziennie korzystać z tego naszego basenu, który tutaj widzicie, przez godzinę pływać, spowodowało, że bardzo się nasza kondycja zdrowotna poprawiła. I myślę, że to jest naprawdę bardzo ważny czynnik, szczególnie dla nas w naszym wieku. <laughs> Ale co trzeba jeszcze powiedzieć? Spacery po plaży to nie tylko jest coś, co robimy dla zdrowia, ale tak obliczyliśmy, że około tony plastiku udało nam się z tej plaży usunąć w czasie naszych spacerów. Zebraliśmy też naprawdę kilkaset zabawek, które morze wyrzuciło albo były zakopane w piasku, porzucone i trafiły do dzieci.
Ciepły klimat wiąże się też z pewnym innym stylem życia. Mamy wrażenie, że Tajowie są o wiele bardziej wyluzowani, żyją spokojniej, są bardziej uśmiechnięci. To ich słynne Mai Pen Rai, czyli nic się nie stało, nie przejmuj się, wszystko jest w porządku. To oddaje dokładnie taki styl życia, jaki tutaj mamy. No i mamy nadzieję, że ta aura <laughs> też przeniknie do nas i nam się udzieli w pełni. Będziemy bardziej spokojnymi, wyluzowanymi ludźmi niż byliśmy przyjeżdżając tutaj.
Z klimatem wiążą się również jeszcze inne sprawy. Mianowicie trzeba wspomnieć coś, co może dla kogoś być minusem, że jest tu zdecydowanie większa wilgotność niż w Polsce. Nam ona nie przeszkadza, ale trzeba o tym powiedzieć, że mimo tych temperatur wysokich jest tu wyższa wilgotność, do której trzeba się po prostu przyzwyczaić. Co jest natomiast bardzo zastanawiające, to to, że jest tu naprawdę bardzo mała ilość owadów. My byliśmy zdziwieni, gdzie się podziały te wszystkie komary, muchy, które przecież tak często się u nas w Polsce wylęgają. Tutaj naprawdę ich jest bardzo mało. Może jest to spowodowane tym, że jest tutaj sporo różnych stworzeń, które na te owady polują. No, na przykład wszędzie u nas i na zewnątrz, i w budynku są gekony, do których się trzeba przyzwyczaić. No może nie każdy lubi jaszczurki, które sobie tak biegają po ścianach, ale nam to absolutnie nie przeszkadza i cieszymy się, że mamy mniej owadów.
No jeśli chodzi o nasze miasto Hua Hin, to coraz bardziej utwierdzamy się w przekonaniu, że to był strzał w dziesiątkę, wybór tego miejsca do życia. To jest spokojne miasteczko. Oczywiście przyjeżdża tu wielu turystów, ale przede wszystkim żyje tu wielu ekspatów, czyli ludzi, którzy przebywają tutaj na dłużej. No i dzięki temu to miasto nabrało, można powiedzieć, takiego trochę europejskiego charakteru. Tutaj jest wszystko, czego potrzebujemy do życia. Są nowoczesne galerie handlowe, w których możemy wszystko załatwić. Są restauracje oferujące kuchnię z całego świata, więc jeśli znudzi nam się kuchnia tajska, to <laughs> mamy do wyboru dania z całego świata. No i też służba zdrowia jest tutaj bardzo dobrze rozwinięta. Mamy 3 duże szpitale, no i cała masa mniejszych klinik specjalistycznych, więc w razie czego no naprawdę można powiedzieć, że wszystkie nasze potrzeby mogą być zaspokojone.
Mówiąc o naszym mieście, trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że organizowane jest tutaj bardzo dużo imprez i festiwali. Są tutaj obchodzone bardzo hucznie liczne tajskie i buddyjskie święta. Zresztą jak oglądacie nasze filmy, to wiecie, że staramy się przygotować relacje z każdych ciekawszych wydarzeń. Oczywiście te wydarzenia i te imprezy są tutaj ogólnie dostępne, cieszą się dużym powodzeniem, przychodzą tam tłumy ludzi. No i my się dzięki temu między tymi ludźmi świetnie czujemy. Jeśli chodzi o inne aspekty naszego mieszkania tutaj, musimy powiedzieć o tym, że Hua Hin jest świetnie skomunikowane z resztą kraju, bo jest tutaj szybka kolej do Bangkoku, są tutaj dziesiątki autobusów i busów, które krążą właściwie po całej Tajlandii. Można pojechać do stolic sąsiednich prowincji, można pojechać do Bangkoku. No i jeszcze jedna rzecz, na którą bardzo liczymy, jest tutaj w Hua Hin lotnisko. W tej chwili ono obsługuje niestety tylko loty krajowe, natomiast są duże plany rozbudowy tego lotniska. Będzie ono obsługiwało wtedy naprawdę spory obszar, około 6000 km w promieniu od lotniska. Liczymy na to, że to pozwoli nam zrealizować nasze podróżnicze plany. Mówiąc o komunikacji, trzeba wspomnieć jeszcze o tym, że tutaj naprawdę jest bardzo łatwo wynająć sobie skuter, motocykl, rower, samochód. Naprawdę nie ma z tym żadnego problemu, jeśli ktoś woli poruszać się samemu. Jeśli chciałby gdzieś pojechać w pobliże, może sobie wynająć samochód z kierowcą na cały dzień, na wycieczki, tak jak o tym mówiliśmy w poprzednich filmach. No ale też jest bardzo dobra aplikacja, podobna do naszego Ubera, dzięki której możemy sobie zamówić transport w dowolne miejsce. Jest to naprawdę bardzo niedrogie.
Dzięki temu, że w naszym mieście żyje wielu ekspatów, dogadanie się tutaj po angielsku nie stanowi większego problemu. Są tutaj wydawane gazety takie lokalne, są fora internetowe, na których można zasięgnąć informacji właściwie na każdy temat. Jeżeli tylko potrzebujemy się czegoś dowiedzieć, to na pewno znajdzie się osoba, która nam udzieli odpowiedzi na to pytanie. No również są grupy zainteresowań i to przeróżne, począwszy od artystycznych, po kulinarne, po czytelnicze, no i oczywiście sportowe, chyba najliczniejsze tutaj.
Mówiąc o aktywnościach sportowych, tutaj jest naprawdę bardzo duże pole do popisu, dlatego że miłośnicy różnego rodzaju sportów zbierają się w grupy i tutaj na przykład bardzo prężnie działa taka grupa, która nazywa się Biker Boys. Oni organizują wycieczki rowerowe dla troszkę bardziej zaawansowanych, dla tych, którzy tylko chcą zwiedzić bliższą okolicę. Jest tutaj bardzo prężnie działająca grupa trekkingowa, która opracowuje sobie ścieżki, trekkingi. Te zajęcia w takich grupach odbywają się bardzo często, można do tych grup dołączyć. Nie dość, że jesteśmy w stanie nawiązać nowe znajomości i przyjaźnie, ale możemy także rozwijać swoje pasje. W Hua Hin znajduje się również bardzo wiele sal gimnastycznych i innych miejsc, gdzie Tajowie ćwiczą i uprawiają swój sport narodowy, czyli Muay Thai. W tej chwili zauważyliśmy, że bardzo wielu ekspatów interesuje się tym sportem, dołącza do nich. Tutaj uprawiane są różne dziedziny walk, nie tylko Muay Thai, również inne rodzaje i style walk. Są tutaj miejsca, gdzie można ćwiczyć. No a szczególnie tych, którzy są zainteresowani sportami wodnymi, przyciąga do Hua Hin plaża i możliwość na przykład uprawiania kitesurfingu czy innych dyscyplin sportowych, co jest bardzo ważne. O czym tu jeszcze trzeba powiedzieć? Jeżeli mówiliśmy o rowerach i o grupie Biker Boys, to musimy wspomnieć też o ścieżkach rowerowych. Tutaj jest naprawdę świetna struktura tych ścieżek rowerowych. Tutaj na południe biegnie 15-kilometrowa, świetnie utrzymana ścieżka rowerowa. Takie wyprawy rowerowe też na pewno sprzyjają poprawie kondycji zdrowotnej. Myślę, że to jest dość istotne. Dla tych, którzy mają bardziej zasobne portfele i lubią ten sport, są tutaj wspaniałe pola golfowe. 3 pola golfowe. Tu jest jedno pole golfowe niedaleko nas, to jest najstarsze pole golfowe w Tajlandii. Są to pola, na których rozgrywane są międzynarodowe turnieje golfowe. Więc jeśli ktoś lubi ten sport, a często widzimy tutaj wielu miłośników tego sportu z charakterystycznymi torbami, z kijami, no to rzeczywiście może tutaj zamieszkać i oddawać się swojemu ulubionemu zajęciu.
Mówiąc o wycieczkach, trzeba jeszcze wspomnieć o parkach narodowych. Tu w okolicy znajdują się trzy bardzo duże tajskie parki narodowe. Tam są oczywiście ścieżki trekkingowe, są miejsca do biwakowania, są punkty widokowe, więc myślę, że można się tam spokojnie wybrać na jednodniową wycieczkę. Jeśli ktoś chce dłużej zostać, może też przenocować w pobliżu Parku Narodowego.
W Hua Hin, w odróżnieniu od wielu azjatyckich miast, jest naprawdę bardzo czysto. Tutaj bardzo sprawnie działają służby miejskie, które sprzątają zarówno tutejsze chodniki, ulice, jak i naszą ukochaną plażę, więc naprawdę nie mamy co narzekać na tutejszy standard, jeśli chodzi o czystość. No natomiast jeśli chodzi o czystość wody, no oczywiście gdybyśmy mieli przyjeżdżać tutaj na jakieś krótkie wakacje, to na pewno pojechalibyśmy na wyspy, gdzie tam woda jest po prostu krystalicznie czysta, są rajskie plaże. No nasza plaża to jest taka typowo miejska plaża, no i oczywiście ona troszkę odbiega od tych, które można zobaczyć na wyspach, no ale to i tak jest chyba najpiękniejsza miejska plaża, jaką kiedykolwiek widzieliśmy, więc i tak jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Jeśli chodzi o ułatwienia dla mieszkających tutaj, musimy wspomnieć o dostawach do domu. Szczególnie teraz, kiedy skończyły się te zagrożenia zdrowotne, ludzie przyzwyczaili się do tego, że wiele rzeczy, wiele towarów i wiele potraw dostarczanych jest do domu. I tutaj cały czas widzimy kurierów, którzy krążą między ulicami, dostarczając ludziom zarówno posiłki, jak i zamówione w sklepach przedmioty. To jest naprawdę bardzo ważne, dlatego że jest ogromny wybór restauracji, barów, sklepów, które oferują dostawę do domu. Ta dostawa jest realizowana naprawdę szybko, dzięki temu, że oni poruszają się nie samochodami, ale głównie motocyklami czy skuterami, więc dostawa jest bardzo szybka. I co trzeba podkreślić, ta dostawa jest naprawdę bardzo tania. No i jeszcze takie kolejne ułatwienie, mianowicie zakupy przez internet. Tutaj są co najmniej dwie takie olbrzymie platformy zakupowe internetowe. Z ich usług często korzystamy. Plusem jest to, że nie ma tutaj paczkomatów, do których trzeba się gdzieś udać, wybrać. Wystarczy, że kurier zostawi u nas w lobby paczkę, którą można sobie w każdej chwili odebrać.
To, co bardzo lubimy w Azji, to jest łatwy dostęp do gotowego jedzenia. Tutaj jest bardzo duży wybór restauracji, również barów, no i oczywiście azjatycki street food. To, co jest też charakterystyczne dla Azji, to są takie azjatyckie markety, night markety czy weekendowe markety, na których jest ogromny wybór dań. Można sobie też posłuchać muzyki na żywo, spotkać ze znajomymi. Także są to takie bardzo przyjemne miejsca, gdzie można spędzić miło czas.
No ale my nie stołujemy się wyłącznie na mieście, my uważamy, że no jednak zdrowiej jest sobie też ugotować samemu i bardzo często sami przyrządzamy nasze posiłki.
Mówiąc o przygotowaniu naszych posiłków, wiadomo, musimy kupić różne produkty. Z tym tutaj nie ma najmniejszego problemu, bo zarówno w galeriach handlowych, w molach możemy się zaopatrywać w produkty do gotowania, jak również na lokalnych ryneczkach, targach. Tutaj bardzo blisko mamy Huana Market. Zresztą zrobiliśmy o tym specjalny odcinek naszego filmu. Zapraszamy do obejrzenia. Tam można będzie obejrzeć, jakie produkty można kupić tutaj na lokalnym targu, na lokalnym markecie. Natomiast co do innych produktów, takich może mniej kupowanych przez Tajów, to są produkty mleczne, które tutaj nie cieszą się zbyt dużą popularnością, ale dla nas, Europejczyków, one są dość ważne i stanowią ważny czynnik naszej diety. W związku z czym kupujemy je tutaj w marketach, dzięki temu, że w Hua Hin jest dość duże zainteresowanie tego typu produktami. Co jeszcze ważnego można powiedzieć, co jest dużym plusem, to, że w większości sklepów możemy płacić kartami kredytowymi, debetowymi, wielowalutowymi. Nie ma z tym problemów, nie trzeba nosić ze sobą gotówki, nie trzeba jej wymieniać w jakichś większych ilościach. Karty są tutaj powszechnie akceptowane.
A dla mnie, wegetarianki, nie bez znaczenia jest, że w takim mieście jak Hua Hin jest duża dostępność różnych takich wegetariańskich produktów, zamienników mięsa. Jest tutaj ogromny wybór takich produktów dla wegetarian. No i kiedy mówimy o naszym życiu w Tajlandii, to oczywiście nie możemy nie wspomnieć o naszym mieszkaniu, no bo to jest no, jeden z głównych czynników, tak, który wpływa na komfort życia. My zakupiliśmy mieszkanie w kondominium i naprawdę z biegiem czasu coraz bardziej doceniamy ten zakup. Uważamy, że to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Mamy mieszkanie w kondominium położonym w bardzo dobrej lokalizacji. Ja myślę, że to jest jedna z lepszych lokalizacji w naszym mieście. Mamy dosłownie kilka minut od morza, od plaży. I również kilka minut do galerii handlowych, w których no nie tylko możemy zrobić zakupy, coś zjeść, są tam nasi ulubieni fryzjerzy, ale też mamy tam na przykład biuro immigration, co dla nas też jest bardzo ważne. Więc w zasięgu dosłownie kilku minut można powiedzieć, że większość naszych życiowych <laughs> potrzeb możemy zaspokoić, co jest dla nas dużym komfortem. No a jeśli chodzi o samo mieszkanie, no to urządziliśmy je sobie tak, że żyje się nam w nim bardzo wygodnie. No i na pewno komfort tego mieszkania tutaj za taką cenę, jaką my płacimy, no byłby zupełnie nie do osiągnięcia w Polsce. To, że mamy całoroczny odkryty basen, Możemy korzystać z naszego balkonu również przez cały rok ze względu na klimat, no co w Polsce było absolutnie nie do uzyskania.
No więc tak, mówiliśmy dużo o plusach <laughs> życia tutaj, no ale są pewne minusy. Wiadomo, nie ma róży bez kolców. Takim dla nas największym minusem to jest język. Może nie tyle język mówiony, którego i tak nie rozumiemy, jak dużym minusem jest tajski alfabet, który dla nas jest kompletnie nie do odczytania i wybierając się na przykład gdzieś na zakupy, musimy korzystać z translatorów, żeby zrozumieć na przykład, jaki jest skład danego towaru, nawet często jaka jest jego nazwa. Więc to jest naprawdę duży minus, ale obiecujemy sobie, że w miarę wolnego czasu będziemy się tego języka tajskiego uczyli, już mamy takie zamiary. Pewnie Was będziemy <laughs> informowali o naszych postępach. Kolejnym takim minusem jest ruch drogowy. No rzeczywiście tutaj Tajowie niezbyt przestrzegają ograniczeń prędkości i tutaj na tej naszej głównej ulicy Phetkasem Road, która dzieli Hua Hin na dwie części, oni potrafią jeździć naprawdę bardzo szybko. Jest tu niewiele przejść dla pieszych, trzeba bardzo uważać. Na plus trzeba przyznać, że oni jeżdżą ostrożnie. Jeżdżą szybko, ale jeżdżą ostrożnie. Nie ma tutaj tak zwanych szeryfów drogowych. Nie widzieliśmy, żeby ktoś wymuszał pierwszeństwo, wyjeżdżając na przykład z bocznej ulicy. Więc oni jeżdżą ostrożnie. No, co trzeba jeszcze powiedzieć? To to, że tutaj rzeczywiście ruch koncentruje się na głównych ulicach. Natomiast jeżeli mówimy o uliczkach, które są bardziej w głąb lądu położone, to są to wąskie uliczki, które nie mają chodników, często nie są oświetlone, w związku z czym poruszanie się tam, szczególnie po zmroku, nie należy do przyjemnych. Są tam bezpańskie psy, są tam miejsca, które są po prostu nieprzyjemne, więc jeżeli ktoś by się zdecydował na mieszkanie bardziej w głąb lądu, z dala od tego głównego centrum, no to musi się liczyć z tym, że wieczorem po zmroku raczej nie będzie tam spacerował, a przyjeżdżając do centrum musi użyć samochodu. To są takie duże minusy. Natomiast jeżeli wspomnieliśmy o zwierzętach, no to trzeba jeszcze powiedzieć o dzikich małpach, które szczególnie teraz, po tym okresie zastoju, straciły sponsorów. Nie było turystów, nie było ludzi, którzy dają jakieś datki na karmienie tych małp. Małpy się rozmnożyły i rzeczywiście no, one nie mieszkają tutaj w centrum, nie spotyka się tutaj małp. Natomiast na pobliskich wzgórzach, które są naszymi ulubionymi miejscami do spacerów, tych dzikich małp jest sporo, więc to jest też minus i na to trzeba też uważać.
Na pewno dużym minusem, jeśli chodzi o Azję, jest tak szeroko rozumiana świadomość ekologiczna, która naszym zdaniem jest jednak niższa niż powiedzmy w Europie. No szczególnie nas tutaj irytuje, drażni czy smuci <laughs> używanie czy wręcz nadużywanie plastiku. Tutaj torebki plastikowe są w powszechnym użyciu, różnego rodzaju opakowania plastikowe. No to po prostu jest coś, co tutaj no niestety nas martwi. I też nie jesteśmy pewni, jak to jest tutaj z recyklingiem. Też wydaje nam się, że tutaj nie do końca jest on stosowany. No więc to jest taki na pewno minus.
To było takie nasze krótkie podsumowanie rocznego pobytu w Hua Hin. Mamy taką sugestię. Jeśli ktoś z Was chciałby zamieszkać tutaj w Hua Hin, w Tajlandii czy w Azji, niech przyjedzie tutaj na 2 tygodnie, na miesiąc, na 2 miesiące i zorientuje się, czy odpowiada mu ten klimat, czy odpowiadają mu tutaj te warunki życia. Nam podjęcie tej decyzji o przeprowadzce do Azji zajęło kilka lat.
Na koniec jeszcze raz chcemy Wam podziękować za to, że byliście z nami przez te 50 filmów, które opublikowaliśmy. Te filmy powstały tylko i wyłącznie dzięki Wam, dzięki Waszym przemiłym komentarzom, dzięki temu, że chcieliście je oglądać. No i to przez te 50 filmów pokazaliśmy Wam już takie najważniejsze aspekty naszego życia tutaj. I kolejne filmy nie będą się już tak regularnie co tydzień pokazywać. Mam nadzieję, że nam to wybaczycie. No ale na pewno będziemy Wam pokazywać nadal jakieś takie najważniejsze wydarzenia, najciekawsze sprawy, które tutaj będą się działy, więc bądźcie nadal z nami. Prosimy Was o subskrypcję naszego kanału, o włączenie powiadomień, żebyście byli na bieżąco, jeżeli opublikujemy kolejny odcinek. No i bądźcie z nami. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy i do zobaczenia.